Był beznadziejny plan. Zabili siebie nawzajem. Był dźwięk heada. Jak sobie walnęli heada, no nie! 77 w 1, myślałem, że on ma mało już. Help me! What are you doing?
I flashing.
Don't flash, they can rush here. To za bezużyteczny ziomek, no! Aha.
Igen.
De nem már, hely.
Ja.
Mit pofázol, Kalács?
Leży.
Á, azt hittem, hogy mert tényleg szar volt.
Hát te ki vagy te itt, te kék szőtt, ki vagy te itt?
Random magyar.
Guys, can you speak English?
Igen. Ez ki a faszom vagy te kurva?
A sárga az nem magyar, de az zöld az igen.
No English. No, nem English.
Sam 2-4.
Hány lőjék bele abból a büdös názat? Fú, geci, 98.
Haverkám.
Oni ciągle gadają. Co to jest?
One shoot, one shoot.
Behind you, behind you, behind you.
Behind, behind, behind.
Can you shut up?
Rakni le, boom. Double behind.
Oké.
Takiego
Anyád mennyi
Annak kése van?
meczu jeszcze nie miałem.
erbe van? Anyád mennyi erbe van ott az első.
No, świetny początek, po prostu gadają po turecku, po jakimś rosyjsku, nie wiem, co to w ogóle jest. No ziomek ewidentnie no, nie umie w ogóle grać. Porusza się tak drewnianie, że aż to się ciężko ogląda. Tym razem Overpass, nowa mapka. Nie, no mam tego dosyć. Ile będę oglądał to samo? Ile można się kręcić? Słuchajcie, czy będzie awans, nie? Nie wiem już, które zwycięstwo z rzędu. Cały czas na tych rangach wygrywam. Nie da się. Autentycznie utknąłem w Goldzie 3. Dlaczego mi teraz dobiera silvery? Słuchajcie, ja was przecież nic nie kituję, cały czas gram takie same gry.
Bomb down.
How is he from mid?
Why are you running?
Orange and blue, what are you holding? No jak oni mnie bejtują?
Yeah.
Help me.
Quad clear now.
He's here, he's here, he's here.
Help me. Pomarańczowy to jest taki baiter.
He went quad.
A, z kim ja gram? Pomarańczowy to jest tak piękny baiter.
Vi er for Horslev.
Typek, co on teraz robi z tym Zeusem? No uwaga. Takie niki, taki awatar. Tylko cheaterzy grają w ten sposób. On mnie zabił? Tam kogoś zabił? Tu zabił mnie. Aha. Pięknie.
Surprise, motherfucker.
No widzieliście to? Widzieliście, co się dzieje w tym trybie? Ja wam opowiadałem, tak to właśnie wygląda. Piękne heady, brawo.
Just wait for me.
You should ask your Macedonian friend, Yellow has a lot of money. Stop.
Stop it. Get some help.
I don't stop.
Zabiliśmy bota. Okay, it's not funny, really.
Yeah, it's funny.
Banana one close. Flashing city.
No i co to jest za mecz? No co to są za ludzie jacyś?
Low HP.
Oh, purple, please don't go.
They smoked mid. Short, man, what the fuck?
I told you don't go.
I was fucking short this from mid, man!
Ma smoke shka karin ki.
Po kallzo shifshan.
Po I thought they smoked mid, but shifsha glupi.
Mesin e smokën, bash mesin, jo.
No nie może zamknąć się?
He's side, he's side.
Can you shut up? No przecież nic nie jestem w stanie usłyszeć, skąd mi idą. No zginął i zaczął jęczeć przez 20 sekund, narzekał na to, jak zginął. I opisywał wszystkim, w jaki sposób.
City one banana.
No przecież trafiłem! 56 w 2, headshot był!
Nice.
A czemu on chodzi obok mnie? Czemu?
Window. No. Fuck!
Why do you keep walking on my body? I cannot move.
Sorry.
Najwi, nie? Dlaczego ja takiego ruskiego dzieciaka mi dobiera, który zrobił 4 fragi? I tylko ginął, oddając im broni, nie? Coś strasznego. Ja nie sądziłem, że... Ja myślałem, że ten tryb będę sobie grał na luzie.
Invite to friends, please.
Jest tak irytujące. Tak, dodam go do znajomych. Jeszcze chcę, żebym go dodał do znajomych, nie?
Run away, please, run away.
Bombę podłożył. O Boże, naprawdę.
I planting the bomb.
That was stupid. Nie wiem, po co on to zrobił.
Beep, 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 beep.
Tu byli przeciwnicy, nie?
Come to me, come to me.
Słuchajcie, no mieliśmy tam tak piękną walkę.
Oh.
On mógł ich obu zabić. Oddał im bronię, oddał im wszystko, żeby sobie podłożyć jakąś bombę.
No, man, no.
Dwa heady dostał.
Хорош, давай, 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 тащи. Молодец, молодец.
Shut up! Second floor, second floor. Above you. Czemu on poszedł na dół? Tam na górze jest. Ziomek jest na górze. Above you. Above, up, up.